Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Boże Ojcze, stajemy przed Tobą, aby rozpoczynać nowy dzień, nowy tydzień pracy, zajęć. Wchodzimy w nowy czas, jeszcze niepewni tego, co będzie, ale ufamy, że Ty już znasz te miejsca, osoby, czas i chwilę. Słuchamy dzisiaj, jak rodzi się wiara Natanaela, aby wyznawać, że Ty jesteś Synem Bożym i jesteś Królem Izraela. Ale zanim następuje to wyznanie, Natanael podchodzi do Jezusa. To jest taki moment, kiedy i ja, Panie, przychodzę do Ciebie, aby być blisko. Zawsze z jakąś nową ciekawością, z jakimś byciem w relacji z Tobą na nowo. Tak jest i teraz. Przychodzę do Ciebie, aby Ciebie posłuchać, aby się pomodlić, aby usłyszeć Ewangelię, którą dajesz na dzisiaj. I bardzo mnie porusza to, że Ty, Panie, widziałeś, ujrzałeś, jak Natanael podchodzi. Ten moment, kiedy ja rozważam Słowo, kiedy otwieram Biblię, kiedy zatrzymuję się w pędzie dnia, by po prostu z Tobą pobyć, może nawet posiedzieć w milczeniu, jest momentem, kiedy Ty mnie dostrzegasz. Widzisz mnie teraz i raduje się Twoje serce, Jezu, bo wiem, że Ty mnie kochasz, że się mną cieszysz, tak jak się cieszy przyjaciel na przyjście swojego przyjaciela. I mówisz o Natanaelu, że jest prawdziwym Izraelitą, w którym nie ma podstępu.
Panie, Ty znasz nasze życie na wskroś, ale widzisz przede wszystkim to, co jest dobre. Mogę nieraz ja wypunktowywać innych albo siebie, dostrzegać porażki, to, co mi nie wyszło, nawet siebie zadręczać i oskarżać, a Ty mówisz, to jest ten, w którym nie ma podstępu. Boże, dziękuję Ci, że gdy patrzysz na mnie, to najpierw widzisz dobro. Może to dzisiaj muszę w sobie odkłamać, że Ty nie jesteś tropicielem moich upadków i grzechów, ale widzisz to, co mi wychodzi, widzisz moje staranie, widzisz moje życie takie, jakie ono jest. To zadziwia, tak jak zadziwiło Natanaela i pytam, skąd mnie znasz? Boże, chcę Ci podziękować za to, że Ty znasz mnie do końca, że Ty mnie przenikasz i znasz. Wiesz, kiedy wstaję i siadam, z daleka spostrzegasz moje kroki. Ta Twoja wiedza jest dla mnie niezwykła. Ale mówisz Filipowi, widziałem Cię jeszcze zanim zawołał Cię Filip, gdy byłeś pod figowcem. Mówisz to do Natanaela. Nie wiemy, jaka historia była pod figowcem. Może jakaś piękna, budująca. Może było coś, o czym wiedział tylko Natanael i Jezus. Może pod tym figowcem on siedział i rozważał słowo. A może pod tym figowcem zadziało się coś, czego Jezus nie nazwał, żeby Natanaela jakoś nie wypunktować, nie zawstydzić, ale wiedział, że oni obaj o tym wiedzą. Bóg zna Twoje życie. Jezu, dziękuję, że Ty mnie znasz. Dziękuję, że mnie nie upokarzasz wiedzą na mój temat. Dziękuję Ci i wielbię Cię w tym, że Ty mnie podnosisz, że mówisz, że zanim cokolwiek, co jest ważne, się wydarzyło, Ty już mnie widziałeś, znałeś, szukałeś. Chcę dziękować za te momenty, kiedy mogę siadać z Twoim słowem, tak jak pod figowcem, w cieniu drzewa, by rozważyć słowo, a Ty mówisz, widziałem Cię. To jest może odpowiedź dzisiaj, Jezu, na te modlitwy, w których myślałem, nie było Cię, byłem sam, wertowałem Biblię, nie mogłem Cię znaleźć, wydawało mi się, że jest za trudno i za ciemno. Ty mówisz, widziałem Cię, zanim zawołał Cię Filip.
Widziałem Cię wtedy. Zanim jeszcze ci inni powiedzieli, jest Bóg bliski, ja już wtedy byłem blisko, słuchałem bicia Twojego serca, liczyłem Twoje łzy, bo jesteś dla mnie ogromnie ważny. Po takim słowie Natanael mówi: Ty jesteś królem Izraela, Ty jesteś Synem Bożym. Jesteś tym, który może mnie poprowadzić. Jesteś tym, któremu ja mogę, Jezu, zaufać. Poprowadź mnie dzisiaj, ale dawaj mi też głód swojego słowa, głód Twojej obecności. I dziękuję, że chociaż mnie znasz. I wiesz, że w mojej historii są chwile piękne, radosne, bolesne, pełne ran, są grzeszne. To Ty nie odwracasz się ode mnie, ale mówisz, znam Cię. Na dzisiejszy dzień niech dobry Bóg, który Ciebie zna, niech Ci pobłogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.